Who shall I raid? Empress, Dev, Dewglider, Rukang. Raid you? Yeah, man. No worries. I raid Zaku actually. I haven't raided this guy. This guy's cool, man. This guy's wait, what's he doing? Bro. <laughs> What's he doing, man?
Co tam?
<laughs> Yeah, we have to raid him. Look, man, he's chilling, bro.
W sumie nie wiem, czy mi się czat odświeża. Wait. Kurwa, a może to nie jest kwestia tableta, nie tableta, może ta aplikacja jest cały czas pierdolona po prostu.
Papierosy pali ponad 28% dorosłych i ten odsetek rośnie. To przez zbyt łatwą dostępność i niskie ceny, wyjaśniają eksperci.
Trzeba rzucić jaranie, kurwa. Akcyza w marcu pójdzie tak w górę, że ja nie wiem, ja będę więcej płacić, kurwa, za szlugi niż za to mieszkanie pewnie. Trzeba się zdrowo odżywiać, ja tutaj mam orzechy. No tak, no ja już we Włoszech pamiętam, jak byłem w Neapolu, to kurwa ile tam kosztują szlugi.
Zgodnie z projektem w przyszłym roku akcyza na papierosy wzrośnie o 25%, a w kolejnych latach odpowiednio o 20 i 15%.
No takie mniej więcej ceny będą. Ja myślę, że paczka szlugów to będzie z 30 zł kosztować co najmniej. Teoretycznie dobrze, no. W sensie, jak na czymś zarabiać, to na debilach, nie? Jebać palaczy, możecie mnie znaleźć na OnlyFans ZakuuTV. <laughs> Nie, dobra.
I'm gonna rage her. I guess. Bro, does Claudio have any unblockable setups? No wyszło <laughs> tak jakoś. O, kręcimy dziwkę. Tak się gra.
Byłeś w Gliwicach? Gliwice mi się kojarzą tylko z jakimś klubem piłkarskim chyba. Jest jakiś klub piłkarski w Gliwicach? Pewnie jest, no na pewno jest. Naprawdę nie wiesz? Że nie wiesz, gdzie są Gliwice, czy nie wiesz, czy jest klub piłkarski w Gliwicach?
Gdzie są Gliwice? Ja już ci na przykład powiedziałem, że nie wiem. No i doszliśmy do takiego punktu w konwersacji, kiedy nikt nie wie, o co chodzi.
Uważam, że ten Kofik to jest naprawdę dobra gra, tylko kurwa ciężko w to grać po prostu. Ja pamiętam, ja kupiłem tą grę na premierę za 250 zł, jakieś chore pieniądze. Graliśmy kurwa z Templarem, ja chyba z Kapelem też z tobą chyba grałem. Kapel grał tym, jak się nazywała ta postać, kurwa, Ricardo, Eduardo, nie pamiętam. Taki Szotos, kurwa, z wąsem. Robert.
Abuzujemy wiedzę całą, co została tutaj nam powierzona wcześniej. Robimy tak, w loa, a wyjebane z tego Big Jaba, armor. Wyjebane. Wyjebane. Teraz robimy mida.
I teraz Loa. Mam nadzieję, że ten chłop nie jest Polakiem. O, no i wiedziałem, że jest w Gliwicach klub piłkarski. No i widzicie, dobre miałem przeczucie. Tutaj możemy sobie zobaczyć Ekstraklasę. Tego jeszcze nie było, kurwa, na tym streamie. Motor Lublin. <laughs> Przepraszam, że się śmieję z klubów. Nie chcę nikogo urazić tutaj. Nie chcę, żeby mi wbiło tabun ludzi na chatę nagle z maczetami, ale no Motor <laughs> Lublin jest to klub. Skok do tyłu. Wyjebane. Wyjebane. Myk. I teraz tak, stepuję. Stoję w miejscu. I teraz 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 stoję w miejscu. Teraz robię to. Teraz podchodzę, biegnę, biegnę. I chuj, wygrałem. Ale emocje. Jak w Ekstraklasie prawie. Piast Gliwice. Dobra, chłop nie żyje tej. <laughs> Łatwo. Psuję renomę Kingom z graby? No trochę tak. Nie, no ja już psuję renomę Kingom, bo ten... Bo nie mam... Kurwa, no i teraz nie wiem, czy cię obrazić, czy nie. <laughs> Właśnie chciałem powiedzieć, Kapel. Masz zakola, stary? Bo ja na przykład nie. <laughs> Przepraszam, ja się nie śmieję z tego, że jesteś łysy, tylko ja się śmieję, że każdy gracz Kinga ma zakola. Ale to, że zajebałeś, że jesteś łysy, to już w ogóle. Widać, że AK nie King, no właśnie, no. AK to jest inna misja w ogóle. Wiecie jacy są gracze AK? Ja wam pokażę, jacy gracze są AK. Mam akurat zajebisty klip do tego, tylko muszę to znaleźć. To jest...
Sparta kick.
Czekaj.
Get off of that whole Tofu tried to get been damn it, that could have been the game if he actually finished the combo.
Tutaj będzie podsumowanie przez komentatora, jacy są gracze AK. I poczekaj. I teraz Tasty Steve się szczai, że jestem graczem Armor Kinga w tej chwili.
Boy, I'm gonna tell you right now. See my man? That is definitely an Armor King player. The shaggy hair, the flannel shirt with the open, barely visible Heihachi face. The way he even drank that water, the stubble on his face. That is an Armor King player. And he's got the shiny armor buttons. That's an Armor King player, bro. I should look at his pants. That is an Armor King player. The way to identify. He's like, damn, Steve exposing me. I'm exposing you. The blend of colors from black to light brown in the hair, that is an Armor King player if I've ever seen one.
This is how to identify players that you know.
Chłopiec pojebany. Chłop do mnie podszedł po meczu i tam, wiecie, zagadywał jak to ten chłop, że to coś tam powiedział, że musimy sobie zrobić zdjęcie.
Scraggy, loose, I'll beat you up.
Wiadomo, nie zrobiliśmy oczywiście tego zdjęcia, ale najlepsze było to, że potem Sanding, który z nim komentował, podchodzi do mnie i Chilio i mówi, yo man, coś tam, CKK, coś tam.
Now, this at home, I got like
A Chilio mówi, a on mainuje Askę, nie? A on tak patrzy i mówi, dobra, nie mówcie tego Steve'owi.
Wiesz, jak się nazywa Crash Bandicoot? No, co? Jak się nazywał Crash Bandicoot w Hiszpanii? Jak się nazywał? Carlos. No fajnie.